Cześć wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie pokażę Wam moją Lasiodorę Parahybane i powiem, jaka mnie to miła niespodzianka ze szkoły spotkała. Ale o tym do niespodzianki za chwilkę przejdę. No i co, słuchajcie, Lasiodora Parahybana moja sobie siedzi tutaj. Ona już jest rok ze mną. Także bardzo, bardzo fajny, przynajmniej jak na razie spokojny ptasznik. Polecam. Może nie jest jakoś tam wybitnie ubarwiony, ale naprawdę ja nie mam żadnych problemów z tym, żeby go utrzymać przy życiu, żeby on po prostu się hodował, nie zdychał. Żadnych problemów z tą właśnie Lasiodorą Parahybaną siedzącą sobie tutaj nie mam. Jest już rok u mnie i naprawdę żadnych problemów z tym pająkiem nie zaobserwowałem, nic nie widzę, żadnych niepowodzeń tutaj, także jest spoko. Pająk je, atakuje, fajnie, fajnie się naprawdę trzyma, nie mam żadnych problemów z tym ptasznikiem. I to tyle, jeśli chodzi o moją Lasiodorę Parahybanę numer 1. Bo słuchajcie, wczoraj spotkała mnie miła niespodzianka w szkole i ponownie dostałem drugiego pająka, drugą Lasiodorę Parahybanę. No, widzimy, że jest sporo większa. Też ją dostałem od tego samego nauczyciela, no i ze swojej szkoły. No więc zobaczcie, jaka jest różnica. Postaram się, żeby to było widać, ale one siedzą tak rozstawione w tych pojemnikach, że ciężko będzie chyba to zobaczyć. No widać. Tam mamy mniejszą sztukę, tu jest większa sztuka. Więc widać. No widać, że jest różnica między nimi. I słuchajcie, wydaje mi się, że jest to może różnica w karmieniu, ponieważ no pan tej Lasiodorze, która była przez ten rok czasu, odkąd wziąłem tą Lasiodorę, była u niego i tam dostawała mączniki i drewnojady, zaś ta u mnie dostaje karaczana tureckiego. Tak co tydzień, co 2 tygodnie dostaje po 3 sztuki takich młodych karaczanów tureckich, a ta dostawała mączniki tam jak była właśnie u pana. Więc nie wiem, czy po prostu różnica w pokarmie mogła to spowodować, czy to tutaj coś innego. Tutaj znawcy więksi ptaszników ode mnie, niech mi się tutaj wypowiedzą, bardzo bym prosił, jeśli mogą, bo dobrze wiedzieć, czy po prostu jest to para i moje to jest samiec mniejszy, a to jest większa samiczka, czy po prostu może jakieś inne tam, powiedzmy, tam warunki cieplne, czy tłustość pokarmu wpływa również na wzrost pająków i na szybszy ich rozwój, także tutaj proszę znawców o pomoc. No i tak, no ale zobaczcie, pajączek sobie siedzi, bardzo fajnie, naprawdę się tutaj te dwa ptaszniki u mnie, no ten jeszcze nie wiem jak będzie, ale ten bardzo fajnie, więc liczę, że ten też u mnie przeżyje bez żadnego problemu, więc taka miła niespodzianka ze szkoły mnie spotkała i jestem zadowolony, mogę powiedzieć. Mam teraz dwa ptaszniki, więc dziękuję w tym filmie na tyle, do usłyszenia w kolejnym, no i cześć.